Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj piątek, 17 dzień kwietnia, a właściwie piątek to mam ja, a wy macie standardowo wtorek. No i co, połowa miesiąca, słuchajcie, już za nami. Niewiarygodne, ja pamiętam, jak był dopiero 1 kwiecień. No ale tak, czas szybko leci i tego nie da się ukryć. Ja wróciłam z pracy już jakiś czas temu i miałam się do Was odezwać, słuchajcie, od razu po pracy, ale musiałam ogarnąć parę spraw na kompie, o czym Wam później powiem. No i w końcu zdecydowałam się, wyciągnęłam aparat, miałam zacząć nagrywać i ku mojemu zaskoczeniu moje baterie obydwie były rozładowane. Także brawo ja, po raz kolejny nie sprawdziłam, po raz kolejny jest ta sama sytuacja. A powiem Wam szczerze, że wczoraj o tym myślałam, bo wydawało mi się, że one są rozładowane. I ostatnio jak nagrywałam, to właśnie sobie pomyślałam, że a to je naładuję już przed kolejnym piątkiem. Przed kolejnym nagrywaniem. No i tego nie zrobiłam wczoraj, nie sprawdziłam i o. Masz babo placek. Musiałam czekać, żeby rozpocząć vloga. No ale stwierdziłam, że niech się ta bateria trochę podładuje, żebym się chociaż z wami przywitała. A w tym czasie zrobię inne rzeczy. Wstawiłam pranie, słuchajcie, więc możecie w tle słyszeć pralkę. Pozmywałam naczynia i wyjęłam, słuchajcie, sprzęt do paznokci, bo zamierzam zaraz robić paznokcie. Generalnie, słuchajcie, teraz ogólnie wypada termin, ale w zeszłym tygodniu jeszcze myślałam, że nie będę dzisiaj robić, tylko jeszcze przetrzymam tydzień. Ja ogólnie paznokcie robię tak co 2 tygodnie. Czasami się zdarza, że 3 zrobię i ogólnie się trzyma wszystko super. Ale wiecie co, stwierdziłam, że już mi się ten kolor znudził. Nie mam jakichś dużych odrostów jeszcze, ale stwierdziłam, że sobie zmienię już. Co prawda myślę, że będę musiała te paznokcie zrobić na 2 etapy, że tak to powiem, bo myślałam, że wcześniej się za to zabiorę. No ale niestety mi nie wyszło, <laughs> więc chyba będę musiała teraz po prostu ściągnę lakier, przygotuję już paznokcie do malowania, a pomaluję dopiero po obiedzie, bo ogólnie jestem sama, słuchajcie, nie wiem, czy wam wspominałam, Jarek jest w pracy. Dlatego pomyślałam, że zrobię sobie te paznokcie, no ale troszkę mi czasowo nie wyszło. <laughs> Tak więc myślę, że po prostu na 2 razy je zrobię i tyle. Lepsze to niż, wiecie, robić na szybko w biegu, żeby tylko zdążyć ze wszystkim, potem jeszcze obiad muszę robić i w ogóle. A chciałam też tego vloga w sumie zakończyć, zanim wróci Jarek, więc zobaczymy, czy mi to wyjdzie, ale raczej nie. Pogoda, słuchajcie, dzisiaj akurat jest niefajna, bo pada deszcz. Znaczy teraz ogólnie nie pada, widzę, że się słońce przebija. Ale generalnie tak, dzisiaj jest pierwszy dzień od dłuższego czasu, kiedy padało. Ja sprawdzałam pogodę, więc byłam przygotowana na to i wzięłam do pracy, słuchajcie, parasolkę, ale okazało się, że nie była mi potrzebna, bo jak akurat wracałam z pracy, to przestało padać. Potem też lało, no i tak generalnie co chwilę pada, nie pada, pada, nie pada, a teraz się przebija słońce. A wiecie dlaczego?
Dlatego, że ja już wyjęłam rzeczy letnie. W sobotę, tak jak Wam mówiłam, wyjęłam te rzeczy, słuchajcie, i od niedzieli już było <laughs> chłodniej. Już nie było po 20 stopni. Co prawda cały tydzień była pogoda ładna i ogólnie nie padało, słońce świeciło, ale czasami był taki chłodny wiatr i nie było już tam po 20 stopni, żeby było tak gorąco aż. No bo mówię, wyjęłam rzeczy, a teraz pada, nie? Tak jak sobie pomyślałam, że weekend mam wolny, mogę sobie pójść do ogrodu, jak będzie tak pięknie, jak było w zeszłym tygodniu, no i nie będzie, bo ma być pochmurno, no ale dobra. Mam nadzieję, że chociaż jutro nie będzie padać i uda mi się pranie powiesić na ogrodzie. Także zobaczymy, co będzie jutro. I słuchajcie, mamy znowu przedłużoną izolację o 3 tygodnie. Zresztą ja się tego spodziewałam, bo pierwotnie było na 3 tygodnie i miało się skończyć 13 kwietnia. No ale po tym, co się dzieje, po tym, co wiadomo, no to było pewne, że oni nam ją przedłużą. No i tak przedłużyli o kolejne 3 tygodnie, także kolejne 3 tygodnie będę siedzieć w domu. Dobrze, że ja pracuję i nie siedzę tylko w domu, tylko te weekendy, więc nie jest aż tak najgorzej. Także nie martwcie się, będę na pewno nagrywać, bo będę miała na to czas. Nic się nie będzie działo, będę siedzieć po prostu w domu. Mam przerwę, słuchajcie, bo stwierdziłam, że jak zacznę kolejny etap paznokci, no to się <laughs> potem nie wyrobię czasowo. Czasowo nie jest źle, więc myślę, że uda mi się zakończyć tego vloga tak, jak planowałam. Generalnie paznokcie są już przygotowane do malowania. Nie pokażę Wam, bo oczywiście nie ma czego na razie. No i potem zostało mi tylko malowanie, także w sumie cieszę się, że jednak <laughs> dzisiaj się na to zdecydowałam, bo powiem Wam, że przez chwilę miałam pomysł, żeby może to jutro robić. Ale z drugiej strony jutro też mam jakieś tam plany, no wiadomo, nie jakieś ekscytujące, bo będę siedzieć w domu, no ale jednak coś tam będę robić, no i wiecie, no nie bardzo by mi się chciało, a też bym chciała odpocząć, więc dobrze się za to zabrałam, podzieliłam na 2 etapy i tyle. Także myślę, że paznokcie zobaczycie już jutro. Oczywiście nie mam pomysłu, standardowo jak ja, więc ciekawe, co mi wyjdzie. Nie mam kompletnie żadnego pomysłu. Ale dobra, słuchajcie, miałam Wam powiedzieć, bo dzisiaj ogarniałam parę rzeczy na kompie, miałam Wam powiedzieć właśnie. Pierwsza sprawa to była taka, że dostałam dzisiaj maila, znaczy ogólnie to w nocy dostałam, ale rano go przeczytałam, że odwołali nam lot. Tak, słuchajcie, lot. Nie mówiłam Wam wcześniej, bo nie było okazji, ale mieliśmy kupione bilety do Polski. W maju mieliśmy lecieć do Polski, 9 maja dokładnie, i wracać 15. Także mieliśmy lecieć na tydzień, bo dostaliśmy zaproszenie na komunię i ogólnie planowaliśmy, że w tym roku właśnie polecimy sobie do Polski, bo tym razem mieliśmy lecieć właśnie do Jarka rodziny, w jego strony, bo zazwyczaj właśnie lecieliśmy do mnie, tak, do mojej rodziny. I wiecie, i stwierdziliśmy, no już czas najwyższy.
No ale niestety plany były super, miało być tak fantastycznie, zresztą już na cały rok mamy urlopy rozplanowane, zresztą tak Wam chyba mówiłam, że my już na początku roku zaplanowaliśmy urlopy, miało być super, ten rok miał być naprawdę fantastyczny, jeżeli chodzi o urlopy. No ale niestety wyszło jak wyszło, sytuacja jest jaka jest i no nic. Ale generalnie słuchajcie, my zazwyczaj kupujemy bilety w dwie strony naraz. Natomiast zdarza się czasami, rzadko, bo rzadko, ale jednak się zdarza, że kupujemy osobno. Najpierw w jedną stronę, potem w drugą. I tym razem właśnie tak kupiliśmy. Co prawda można powiedzieć, że kupiliśmy osobno, ale jednak razem. Dlaczego już Wam mówię, słuchajcie. Bo najpierw kupiliśmy w powrotną stronę, czyli tutaj. A potem stwierdziliśmy, że dobra, jednak kupimy też już do Polski, nie? No i wyszło tak, że różnica była 15 <laughs> minut, zanim kupiliśmy jedno i drugie. Ale sprawdziłam, słuchajcie, i odwołali nam ten lot powrotny tutaj właśnie, więc na chwilę obecną możemy lecieć do Polski, ale nie wrócimy. Nie no, żartuję, oczywiście nie polecimy, no bo jest ta cała kwarantanna dwutygodniowa, więc nam przy urlopie tygodniowym nam się to kompletnie nie opłaca. Zresztą przy dwutygodniowym też nie, no bo co, polecimy, żeby siedzieć i nigdzie nie wychodzić, nawet rodzinie nie odwiedzić, no to bez sensu. Także tak, no i właśnie w mailu było napisane, że mogę się starać o zwrot pieniędzy i właśnie to robiłam. No i mam nadzieję, że jednak ten lot do Polski też nam odwołają, żebyśmy dostali te pieniądze z powrotem w całości, tak? No i powiem Wam, że generalnie słyszeliśmy, że na maj już można kupować bilety, więc no dziwne było dla mnie to, że nam ten lot odwołali. I Jarek dzisiaj wszedł, słuchajcie, na właśnie Wizz Aira i okazało się, że rzeczywiście na maj można bilety kupować i my mieliśmy wracać 15 i są dostępne loty, tylko że były 3. Rano, po południu, wieczorem. My mieliśmy wracać tym popołudniowym lotem i tego lotu właśnie nie ma. Więc nie wiem tak naprawdę, czy to właśnie przez tą całą sytuację, czy co, no nie wiem, no ale odwołali nam. No i tak prawda jest taka, żebyśmy nie polecieli, no wiadomo, no bo nie sądzę, żeby sytuacja w ciągu kilku tygodni się uspokoiła, że tak to powiem, więc wiecie. Strasznie żałuję, bo miało być naprawdę fajnie. Bardzo się cieszyłam na ten wyjazd i normalnie teraz powinnam, wiecie, odliczać już dni i już myśleć o pakowaniu, myśleć, co będziemy robić w tej Polsce, a... Znaczy, tak wyszło, no, <laughs> chciałam powiedzieć coś innego, sorry. No, a tak wyszło, że będziemy siedzieć tydzień w domu i tyle. No trudno. Co zrobić, takie życie, nie mamy na to wpływu. No, a druga sprawa, słuchajcie, patrzyłam na statystyki kanału i oczywiście standardowo ponad 70% osób ogląda mnie bez subskrypcji. Kochani, wciśnijcie subskrybuj, proszę Was. Was to nic nie kosztuje, tak jak zawsze powtarzam, a mi naprawdę sprawia radość. Ja rozumiem, że nie wszystkie filmy Was interesują, ale nie musicie oglądać wszystkich. Nikt Wam nie każe. Ja absolutnie Wam nie każę. Ja sama oglądam różnych youtuberów i też nie każdy film lubię, nie każdy oglądam, bo mnie na przykład nie interesuje. Są kanały, które oglądam w całości, bo naprawdę trafiają w mój gust, a są kanały, gdzie oglądam tylko niektóre filmy, ale jednak kanał subskrybuję.
Tak więc zapraszam do subskrypcji, kochani. I dlaczego patrzyłam na statystyki kanału? Słuchajcie, bo chcę Was zapytać się o zdanie, dlatego że pojawiły się ostatnio wiadomości do mnie prywatne, znaczy ostatnio już praktycznie pierwsza to się pojawiła chyba w styczniu. I potem tak jakoś stopniowo dodatkowe się pojawiały, więc zaczęłam myśleć, że coś jest na rzeczy. A mianowicie chodzi o to, że sporo z Was, znaczy sporo, no te osoby, które do mnie napisały, nie wiem ile ich już było, 6, 7, że może niedużo, ale jednak, wiecie, moi widzowie, więc muszę reagować. Słuchajcie, mianowicie sprawa jest taka, że chcecie, żebym nagrywała więcej vlogów, żeby ten kanał był bardziej taki vlogowy, taki wiecie, normalne życie, codzienność i tak dalej. No i właśnie z paroma dziewczynami, znaczy praktycznie z każdymi tam jakieś wiadomości wymieniłam odnośnie tego, co pisały. No i słuchajcie, dlatego wyszłam na statystyki kanału, żeby zobaczyć, jaka jest oglądalność jakich filmów, tak? No i ja, jeżeli chodzi o nagrywanie vlogów, no to jeżeli chodzi o nagrywanie codzienne, no to o tym nie ma mowy. Mogę nagrywać więcej vlogów, oczywiście. W sumie powiem Wam, że nagrywanie vlogów jest dużo łatwiejsze niż nagrywanie filmów tematycznych, przynajmniej ja tak uważam, wiadomo, nie trzeba się jakoś specjalnie szykować, przygotowywać i tak dalej. I właśnie parę z Was też zasugerowało, że po prostu we vlogach te filmy tematyczne, które nagrywam, czyli ulubieńcy, projekty Denko, jakieś tam recenzje, to fajnie, że nagrywam, że mówię jakieś opinie na temat jakichś kosmetyków, wiadomo, ale mogę to też po prostu wplątać we vlogi, tak? I może być vlog połączony, nie wiem, z recenzjami jakichś produktów, albo pokażę Wam tak, jak projekt Denko pokazuje, czy coś takiego. No i w sumie to nie jest jakiś zły pomysł, bo powiem Wam szczerze, że zauważyłam, że na przykład vlogi, jak nagrywam normalne, no to wiadomo, mają jakąś tam oglądalność, ale jeżeli nagrywam vloga i w tytule jest napisane haul zakupowy, open box, czy coś takiego, bo zdarza się, że Wam we vlogu pokazuję haule zakupowe czy coś, to takie vlogi mają dużo większą oglądalność niż zwykłe vlogi, więc może to jest jakiś sens. Także patrzyłam na statystyki właśnie oglądalności, żeby zobaczyć, jakie filmy mają największą oglądalność, słuchajcie, i zrobiłam takie top 10, jeżeli chodzi o filmy. Także oczywiście na pierwszym miejscu są vlogi, ale to też dlatego, że ja tych vlogów mam najwięcej, jeżeli chodzi o wszystkie filmy. Potem są Projekt Denko, ulubieńcy, open box, kolorówka, testy na żywo, pielęgnacja, haule zakupowe, pogadanki, porady, no i potem cała reszta. Także słuchajcie, no jeżeli byście chcieli, dla mnie nie ma problemu, ja mogę nagrywać same vlogi, więcej niż teraz, czyli nie dwa, i po prostu te inne filmy tematyczne będę w te vlogi tam wplątywać. Może zdarzy się czasami, że jakiś film tematyczny nagram, ale to już zależy od Was. Dajcie mi znać, co Wy na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście tak chcecie, no bo skoro już kilka osób mi napisało wiadomość na ten temat, no to jednak coś jest na rzeczy, więc trzeba zacząć, myślę, działać. A może jednak będą jakieś zmiany, także dajcie mi znać koniecznie.
Tak jak mówię, ja Wam powiem, że ja wcześniej nie zauważyłam, że rzeczywiście tak jest, że te vlogi, w których jest jakiś haul zakupowy czy open box, mają większą oglądalność. Naprawdę nie widziałam. Dopiero teraz właśnie jak patrzyłam na to wszystko. Także taka moje pytanie do Was. Co sądzicie na ten temat? Jeżeli powiecie, że oczywiście jesteście jak najbardziej na tak, że tak mam zrobić i tak dalej, to myślę, że od przyszłego tygodnia już ruszymy w takiej formie, ale to się wszystko dowiecie. Najpierw chcę poznać Waszą opinię. Możecie pisać komentarze, możecie pisać wiadomości na Instagramie. Tylko dajcie jakiś znak, co chcecie, bo wiecie. Nie chcę decydować sama, jednak Wy mnie oglądacie i wiadomo, chcę zrobić tak, żebym ja była zadowolona, ale żebyście też i Wy byli zadowoleni. Wyszłam na ogród, żeby zobaczyć, jak jest. Powiem Wam, że już nie pada, ale chmury są dalej. 11 stopni jest, więc jest zimno w sumie. Jak wiatr zawieje, to jest chłodno, ale tak to nie. Ugotowałam już obiad, słuchajcie. W międzyczasie wrócił Jarek, więc zaraz będziemy jeść obiad, potem powieszę pranie i wezmę prysznic i będę dalej robić swoje paznokcie. Chciałam Wam jeszcze tylko wspomnieć na temat internetu, bo tak jak Wam mówiłam, mamy nowy, znaczy szybszy, tylko że ja jeszcze nie miałam możliwości, żeby się przekonać, czy on rzeczywiście jest szybki, bo tak jak mówię, jeżeli korzystamy z internetu, no to tak naprawdę różnicy nie widzę. Jedyne co, no to to, że jak aktualizacja się robiła na konsoli, no to poniżej 10 minut, a nie 2 godziny. I powiem Wam, że jak wrzuciłam Wam pierwszy film, czyli ulubieńców, to wyskoczyło mi, że film się będzie już na kanale za 20 minut. I tak patrzę i mówię, niemożliwe, no nie 20 minut, to na pewno się zmieni. Słuchajcie, za 20 minut był film, więc wow, ja byłam w szoku. To jest po prostu petarda, jak się teraz filmy szybko wrzucają. Nawet vlogi. Ostatni vlog miał chyba 18 minut i 40 minut się wgrał, gdzie poprzednio to było niemożliwe. Dlatego, tak jak ja Wam mówiłam, zawsze wrzucałam filmy w nocy. No i wtedy rano były. Też właśnie dlatego zmieniłam godziny publikacji filmu, bo zazwyczaj, nie wiem, czy ktoś pamięta jeszcze, że publikowałam filmy o 7 rano. Natomiast przez to, że miałam problemy z tymi filmami, żeby się wrzucały, to też oczywiście zależało, tak jak mówię, od długości filmu. No ale jeżeli film był długi, no to czasami po prostu na rano nie był gotowy, dlatego zmieniłam na wieczorne godziny, żeby mieć pewność, że te filmy będą. Ale jeżeli wrzucałam jakiś film w ciągu dnia, to masakra, bo czasami się wgrywał cały dzień. Także teraz jest naprawdę super i wiecie co, od razu pomyślałam sobie, jak te filmy się tak szybko wgrywają, że ja nie muszę zostawiać na noc tego, tylko po prostu chwila, moment i jest. Od razu pomyślałam o vlogmasie, nie wiem czemu, ale tak mi do głowy wpadł vlogmas, że teraz mogłabym nagrywać i od razu wam publikować. I też tak samo, wiecie, jak filmy tematyczne nagrywam dla was, ja na przykład w niedzielę mam wam opublikować, ale nie mam żadnego filmu, czyli najpóźniej muszę nagrywać w sobotę, żeby go zmontować, co akurat montaż to jest pikuś, można powiedzieć. No i potem jeszcze wrzucić na YouTube'a. No to Teraz nie ma takiego problemu, bo mogłabym nagrywać w niedzielę nawet i on się zdąży zmontować i zdąży się wrzucić, żeby był na tą 19. Także naprawdę super, jestem zadowolona bardzo, że w końcu zmieniliśmy ten internet. No ale gdybym wiedziała wcześniej, ja tak mówię, nie znałam się na tym i po prostu myślałam, że tak musi być, że tak jest, że te filmy tak się po prostu wgrywają, chociaż widziałam, że niektórzy nagrywają i od razu wrzucają. No ale myślałam, że tak się nie da u mnie. No a jednak. Teraz już wiem <laughs> coś więcej przynajmniej na przyszłość. Dobra, słuchajcie, kochani, ja już będę kończyć. Na dzisiaj to tyle. Myślę, że ten vlog nie będzie zbyt długi, chociaż nie wiem, bo się rozgadałam. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na kolejnego vloga, czyli w czwartek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!